Witajcie kochani, z tej strony Tarocistka Vinaya, witam wszystkie zodiakalne bliźnięta. Kochani, uwaga, horoskop miesięczny, horoskop na grudzień 2023. Mówię uwaga, tutaj zwracam się raczej do <laughs> moich stałych widzów, bo ci, co są ze mną od jakiegoś czasu, moi widzowie wiedzą, że horoskop miesięczny na moim kanale to taka rzadka rzadkość, tak? Więc takie małe święto, ale kochani, mam troszkę czasu, mam mnóstwo energii. Poza tym grudzień to jest ostatnim takim finiszowym miesiącem roku, więc warto zobaczyć, co tam ciekawego, jaki ta meta tego roku będzie, czym zaskoczy lub czym warto się zająć właśnie w tym ostatnim miesiącu. Kochani, mam nadzieję, że od tego momentu już horoskopy miesięczne na stałe zagoszczą na moim kanale. Także wiele zapowiada, że tak się stanie. Dobra, kochani, żeby nie gadać, żeby nie przedłużać, z tego miejsca chciałam jeszcze przywitać moich widzów, moich subskrybentów. Bardzo się cieszę, że jesteście, że mnie słuchacie i witam osoby, które są tutaj pierwszy raz. I jeśli Wam się spodoba, będzie mi bardzo miło, jeśli zostawicie po sobie ślad Waszej obecności, tak? Komentarz, łapka w górę, subskrypcja, dzwoneczkiem najlepiej, żeby nie przegapić kolejnych nagrań. Będzie mi bardzo, ale to bardzo miło. Dobrze, bliźnięta, no to żeby nie przedłużać, zaczynamy. Kochani, zobaczmy, jaki będzie ten ostatni miesiąc tego roku, ten grudzień, jakie energie do Was się tutaj zbliżają, jak z nimi pracować, ewentualnie jak je sobie oswoić, tudzież przegonić, w zależności od energii. Pamiętajcie oczywiście, że jest to przekaz ogólny, więc nie wszystko będzie rezonować, nie wszystko będzie pasować, bierzcie wyłącznie te energie, które się zgadzają, a te, które się nie zgadzają, odrzucajcie. Także pamiętajcie o tym i mam jeszcze taką malutką niespodziankę. Dobra, kochani, zaglądamy. Postaram się w miarę skondensować ten przekaz, bo wiadomo, jak ci, co są ze mną od dłuższego czasu, wiedzą, że ja jestem mała taka gadła. Także postaram się kontrolować ten mój słowotok. Dobrze, bliźnięta, bliźnięta zodiakalne, grudzień 2023. Wyzwanie dla bliźniąt na ten miesiąc. Co odchodzi do przeszłości? No, chciała się schować. Co miłego? Na co uważać, kochani, zagrożenia tego miesiąca? Miłość, sprawy miłosne i sprawy zawodowo-finansowe. O, aż świat się tutaj zatrząsł. Dobra. Dobra, kochani. I niespodzianka, o której wspomniałam, tak? Tu jest moja mała, wielka talia i kochani, wyciągniemy sobie z tej talii dwie energie, dwie karty. I to będzie, kochani, taki osobisty, bardzo spersonalizowany przekaz. Wiadomość od wszechświata, od przewodników duchowych, od aniołów, w co sobie tam wierzycie, specjalnie dla bliźniąt na ten miesiąc. Coś, co bliźnięta zodiakalne usłyszeć powinny tak osobiście. Także tutaj będzie taka malutka niespodzianka, taki dodatek do <laughs> tego czytania. Dobra.
Dwie energie, kochani. Na razie te energie schowamy, przejdziemy do nich na koniec przekazu, a póki co zajmujemy się przekazem ogólnym. Dobra, bliźnięta moje piękne. Wyzwanie. Wiecie, to jest taki miesiąc dla Was pod tytułem Najzwyczajniej w świecie samoobrony, wysokogarda bliźnięta. W tym miesiącu, troszeczkę w tym tygodniu pokazuje mi się, że w stronę bliźniąt może pojawić się no, parę ataków. Ataków takich, które trzy bliźnięta będą musiały po prostu odeprzeć. No, coś lub ktoś w natarciu na bliźnięta, nie? Taka nagonka troszeczkę na zodiakalne bliźnięta, kochani. Wszechświaty, nie wiem, wydarzenia, sytuacje lub ludzie z waszego otoczenia mogą tak przejść do ofensywy, moi drodzy. Więc, no tak jak mówiłam, postawa obronna, wysokogarda, bo tutaj jakaś interwencja zbrojna, <laughs> w cudzysłowie oczywiście, metaforycznie, interwencja zbrojna się szykuje na Was, drogie kochane bliźnięta. No, także tutaj nie dać sobie wejść na głowę komuś lub jakimś sytuacjom. Jeżeli będą przeciwności losu, moi drodzy, no to tutaj też odpierać wszelkie ataki. Odpierać też takich ludzi, którzy będą próbowali na Was naciskać, będą próbowali zdobyć informacje na Wasz temat lub też będą próbowali Was z kimś skłócić, tudzież wpływać na Wasze zdanie, tak? Także tutaj tak się zrobiło troszkę wojskowo. Wiecie co, dobra, od razu sobie sprawdźmy to. Sprawdźmy sobie tą energię, o jakie tu ataki dokładnie może chodzić, bo to bardzo ogólnie jest powiedziane, tak? A być może tutaj chodzi o jakąś konkretną sytuację, o jakiegoś konkretnego człowieka. Zobaczmy sobie to, co? Bo to tak przy tej energii, jeszcze przy wyzwaniu, żeby tak, wiecie, wam tak bardziej skonkretyzować, na czym to uwagę skupić warto, tak? Lub na kim. Zobaczmy, dopowiedzmy sobie, przed kim lub przed czym bliźnięta powinny się obronić. Siła, kochani, odwrócona. Dobra. Ataki. Mogą być ataki takie wręcz agresji bliźnięta w waszą stronę, wiecie. Zwłaszcza wiecie co, jeżeli macie jakiegoś lwa zodiakalnego lub barana, strzelca, też mi się tutaj pokazuje. Raczej bym stawiała na kobietę, kochani. Ktoś, jeśli nie kobieta, lub wiecie, stawiałabym na kobietę, ale nie będę się przy niej upierać, tak już uparcie, ale kochani, ktoś może tutaj próbować wam, drogie bliźnięta, wejść na głowę w tym miesiącu. Tak dosłownie wejść na głowę, nie? Niemal lub tak na siłę wymuszać na was coś, tak?
Coś tak, nie wiem, zmuszać Was do czegoś, nie wiem, na siłę trzymać przy sobie lub na siłę dosłownie przekonywać do swoich racji. Ja tutaj czuję dużo agresji, dużo takiej zaborczości, wybuchów złości też, więc drogie bliźnięta, jeżeli domyślacie się, jaka to osoba, no to ta osoba no, będzie w takim naprawdę ostrym natarciu we waszą stronę, więc jeśli wiecie, kto to może być, no to możecie się spodziewać w tym miesiącu, że ta osoba naprawdę te swoje ataki, wybuchy złości, wybuchy zazdrości, taka próba wymuszenia na was czegoś może być mocno nasilona w grudniu. Także uważajcie troszeczkę. A jeśli nie chodzi o osoby, bliźnięta, troszkę mam wrażenie, trzeba będzie stawić czoła gorszemu samopoczuciu. Być może troszkę tak fizycznie, może emocjonalnie, może psychicznie, może po prostu ktoś tam złapie jakieś lekkie przeziębienie, prawda, jakieś bóle w mięśniach, w kościach się pojawiają i mimo wszystko trzeba będzie sprostać codzienności, tak, sprostać pracy. Więc tutaj takie troszkę walka ze złym samopoczuciem, tak, walka, bo pokazuje mi się, że no, ciężko będzie odpocząć, trudno będzie bliźnięta odpocząć, więc zadbajcie, zadbajcie o siebie, zadbajcie w miarę możliwości o odpoczynek w tym miesiącu. No, także w ten sposób. I bliźnięta, moi drodzy, jeszcze tutaj to, czemu warto stawić czoła w tym miesiącu, to własnemu właśnie takiemu zmęczeniu, wyczerpaniu, ale też, kochani, troszkę zwątpieniu we własne możliwości, tak? Więc jeżeli coś działacie, coś robicie i dopadają Was pewne takie zwątpienia, że nie dam rady, nie dam siły, to sobie opierać się tym myślom, bo mogą troszeczkę źle wpłynąć na Wasze działania w tym miesiącu. No, dobra. Co odchodzi do przeszłości? Kochani, dobra wiadomość, to co bolało. Wszystkie takie sytuacje, które sprawiały Wam przykrość, które sprawiały ból, które sprawiały cierpienie, być może rozczarowanie jakimś człowiekiem, jakąś osobą. Wszystkie te sytuacje, które wyciskały z bliźniąt łzy, to odchodzi, tego nie ma. Tego nie ma w grudniu, to mi się pokazuje, nie? Bliźnięta, po prostu Wam w grudniu uda się otrzeć jakieś łzy. Nie wiem po jakiej sytuacji, nie będę tutaj zgadywać, nie wiem po jakim wydarzeniu lub być może jakiś człowiek sprawił Wam jakąś przykrość, może ktoś miał złamane serce i pokazuje mi się, że w tym miesiącu, w grudniu, uda się niejednemu bliźniaczkowi, tak, zaleczyć jakieś rany, tak? Być może właśnie to złamane serce, być może komuś uda się wybaczyć, przetrawić jakieś krzywdzące słowa, które padły w waszym kierunku. Kochani, redukcja bólu i przykrych przeżyć. To jest to, co się dzieje w grudniu. Wszelkie żale, wszelkie smutki, wszelkie takie niepowodzenia odchodzą i cierpienia odchodzą w niepamięć. Jeżeli tutaj, tak szybciutko powiem, być może koniec jakiegoś okresu żałoby się, tak kończy. Kończy się okres żałoby, o, dosłownie tak. Kończy się, jeśli ktoś miał taką żałobę, wiecie, dosłowną, bądź po prostu mieliście w sobie jakąś sytuację, jakąś relację, którą trzeba po prostu było tak osobiście w sercu przeżyć do końca i mam wrażenie, że bliźnięta w grudniu godzą się z tymi sytuacjami, wybaczają sobie, wybaczają temu wszystkiemu i kończy się jakieś takie naprawdę bolesne przeżycia. Także bardzo, bardzo fajnie. Dobra, i co miłego? Bliźnięta, jeżeli macie jakieś sprawy, to przy tej energii to warto o tym wspomnieć. Sprawy sądowe, jakieś tam prawnicze, urzędowe, coś, co się po prostu za Wami ciągnęło od dłuższego czasu. Kochani, to albo mamy zakończenie tych spraw, wyjaśnienie tych spraw, lub wiele właśnie zaczyna się wyjaśniać w tych sprawach, tak? Pewne takie postępy mi się tutaj pokazują, jakiś ruch w jakimś postępowaniu jakiejś sprawy, jakiejś sytuacji. Coś się kończy albo bardzo jasno zmierza ku zakończeniu. Także tutaj taka miła niespodzianka. Być może to będą takie sprawy, które się rozwiążą nagle same, albo będzie tyle zbiegów okoliczności, które spowodują, że te sprawy się rozwiążą i będziecie wolni od jakiejś sytuacji, tak? Takiej, która się ciągnęła od jakiegoś czasu, której wydawało się bliźniętom, że trudna będzie do rozwiązania, do wyjaśnienia. Także tutaj się pokazuje takie zakończenia, szczęśliwe zakończenia, od razu mówię, kochani, bo to jest na pozycji to, co jest miłe dla Was, kochani. Dobrze, i wiecie co? Grudzień to jest, no muszę to powiedzieć, to jest piękna energia, bo to może być dla Was miesiąc oczyszczenia. Wiecie, oczyszczenia ze złych przeżyć właśnie tutaj. To, co odchodzi do przeszłości, przed chwilą mówiłam, oczyszczenia albo takich, wiecie, ważnych, niemal decydujących takich decyzji. Bez względu oczywiście na okoliczności, czy to będą wasze decyzje, które będą podjęte słusznie, czy to będą takie sytuacje, kiedy coś się po prostu kończy, tak, a coś zaczyna, kochani, ale bez względu na okoliczności to jest taka energia, która zwiastuje przełom. To będzie przełomowy dla Was miesiąc. To będzie ten moment, kiedy zamykacie za sobą jakieś stare drzwi, stare bramy i wkraczacie w nowy etap swojego życia. Tacy wolni, wolni od przeszłości, wolni od tych bolesnych przeżyć. Idziecie po nowe. Idziecie po nowe. Taka, no, miesiąc oczyszczenia. Pięknie. Dzięki temu tutaj, kochani, pokazuje mi się, że bliźnięta niejedne wkroczą w nowy rok właśnie czyści, czyści, tak? Z nową, czystą kartą. Także nic lepszego się nie mogło wydarzyć, prawda? <laughs> Także super. Ale kochani, tu mamy malutkie ostrzeżenie. Fajnie, fajnie, wszystko się wyjaśnia, wszystko idzie w dobrym kierunku. I ostrzeżenie w tej sytuacji jest takie, żeby pod żadnym pozorem bliźnięta tych wyjaśnień, tych zakończeń, tego wkraczania w nowy etap swojego życia nie przyspieszać.
Niech się dzieje w swoim tempie, bliźnięta, bo pośpiech, brak jakiegoś namysłu, działania, czy to pod presją, wiecie, mojego chce mi się albo widzi mi się, czy to pod presją czasu, czy pod presją innych ludzi może zaszkodzić. Może zaszkodzić temu oczyszczeniu, kochani. Więc tutaj ostrożnie, ostrożnie, niech wszystko dzieje się w swoim tempie, powtarzam po raz kolejny, żeby nie było, że Winajka nie mówiła, tak? Także bliźnięta w ten sposób. Wszelkie próby przyspieszenia mogą skutkować może nie tyle, że to się nie wydarzy, że to oczyszczenie nie nastąpi, ale może poskutkować, że na chwilę te sprawy, te sytuacje, z których chcecie się oczyścić, utkną w miejscu, nie? Lub zamiast tego postępu, który się pokazuje, będzie brak postępu, tak? Tak, wiecie, o co chodzi. No, tak troszkę paradoksalnie, kochani, bo wiecie, że chcemy zmiany, to my idziemy po te zmiany, tak? My dążymy do tych zmian, ale tu paradoksalnie karty próbują, bliźnięta, zwrócić Wam uwagę na to, żeby jednak nie naciskać, nie robić takiego, wiecie, przyspieszenia tych spraw, nie, bo wiecie, ten nacisk, tak, jak Wam to wytłumaczyć pięknie, kochani, bo ten nacisk, tak, który poczujecie być może wewnętrznie lub który będzie zewnętrznie spowodowany przez jakieś osoby, może Was po prostu ograniczyć, tak? Ta presja może Was zniechęcić i przez to no, może się odechcieć, nie? I można porzucić niektóre plany, można porzucić, zrezygnować z niektórych możliwości. Więc tutaj, bliźnięta, dla Was ostrzeżenie, wszelki pośpiech, wszelkie takie, wiecie, przyspieszanie niektórych decyzji, przyspieszanie na siłę niektórych sytuacji przeszkodzi w oczyszczeniu i wkroczeniu w ten nowy etap. Także tutaj uważajcie. Troszkę uważajcie też na wszelkiego rodzaju, kochani, wyjazdy. Jeżeli gdzieś się wybieracie w grudniu, tak? Jeżeli gdzieś jedziecie, no to tutaj też postawcie na to, żeby ten wyjazd był zaplanowany. Powiem tak, bliźnięta, takie spontaniczne wyjazdy nie do końca też są dobre w tym miesiącu, ale to oczywiście tak, warto, żeby ktoś usłyszał. Warto, żeby ktoś usłyszał. Dobra, kochani, lecimy dalej, żeby nie przedłużać. Miłość. No dobra, i tu mamy dobre wiadomości, bardzo dobre wiadomości, kochani. Słoneczko nad wami. Tak, słoneczko nad wami, będzie dosłownie to słoneczko ogrzewać wasze relacje, wasze związki, no, nowe znajomości również, tak? To jest, kochani, energia, która wnosi dużo pozytywności, tak? Do świata miłosnego bliźniąt, bardzo fajnie. To jest energia, która sprzyja ciąży, to jest energia, która sprzyja dzieciom, tak? Ogólnie dzieciom, wszystkie sprawy okołodzieciowe, czy to ciąża, czy narodziny dziecka, czy czas spędzony właśnie z dziećmi przy okazji świąt będzie czasem bardzo takim wnoszącym dużo radości. To jest energia, która sprzyja, kochani, zaręczynom, przeprowadzkom, tak? Zmianom, bardzo fajnie. I to jest też taka energia, teraz mówię do związków istniejących relacji, która utwierdza W tym, że partner czy partnerka jest lojalny lub że wnosi radość w życie, tak? To życie miłosne ewentualnie utwierdza, że bliźnięta przy tej osobie czują się właśnie radosne i spełnione, tak? Także super. Dla singli z kolei ta energia, no, kochani, będziecie się cieszyć nie lada powodzeniem. O, oczywiście, tutaj się dzieje. Tak będziecie widoczni, no, będziecie widoczni, tak będziecie świecić, brylować w towarzystwie. Będzie Was widać po prostu, będziecie błyszczeć w towarzystwie i fajnie, fajnie, także będziecie zwracać na siebie uwagę. No, nie chcę powiedzieć, że będziecie mieli możliwość przebierania pomiędzy amatorami, amatorkami i tak dalej, ale może tak być, jednak będziecie przyciągać, po prostu będziecie przyciągać swoją radością, swoim optymizmem, tak? Więc tutaj może być taki troszkę właśnie zmasowany atak adoratorów i adoratorek, więc trzeba tutaj będzie w miarę rozsądnie do tego podejść. Ale wiecie co, bliźnięta, to jest też bardzo taka energia, ona lubi być złośliwa, pomimo tego, że ona jest bardzo pozytywna, a ta energia, kochani, bardzo często, i my sobie to za chwileczkę sprawdzimy, nie wiem dlaczego spojrzałam na tą energię w ten sposób, być może tutaj właśnie przez tę tutaj energię waszego wyzwania, kiedy trzeba się będzie przed czymś obronić, tak? Bo wiecie, ta energia bywa taka, że niekiedy sprawia, że pewne światła padają dokładnie tam, gdzie są jakieś problemy. Wiecie, o co chodzi? Czyli tak niczym jak reflektor dosłownie rozświetla to, co poszło nie tak w związku, w relacji, tudzież u singli, albo co idzie nie tak na daną chwilę. Nie? Także tutaj zobaczmy sobie, podpowiedzmy sobie tutaj. Mówię, nie wiem dlaczego, bo ogólnie przy tej energii, no, to jest szczęśliwa energia, ale ta jasność gdzieś tak z jakiegoś powodu wydała mi się zbyt jasna i na co chcę zwrócić uwagę. Na co chcę zwrócić uwagę bliźniąt. Zobaczmy. Zobaczmy szybciutko. <clears throat> I zobaczmy szybciutko. Dobra. Kochani, po raz kolejny mi się tutaj pojawia kobieta, raczej kobieta lub zodiakalny lew. Uważać. Widzicie, jakby ktoś tracił grunt pod nogami, jeśli macie. Kobieta, która traci grunt pod nogami, właśnie kobieta też zaborcza, kobieta taka, która jest interesowna. Kochani, interesowny człowiek jest w waszym towarzystwie miłosnym, w waszym otoczeniu miłosnym. Być może to jest partner, partnerka, być może nowo poznana osoba.
Zwróćcie uwagę, czy nie macie kogoś interesownego, czy jakaś relacja, jakaś znajomość, czy jakiś związek nie trwa dlatego, że komuś się to opłaca. Czy ktoś nie wykorzystuje finansowo albo będzie to robił w grudniu. Zależność finansowa, która kogoś przy sobie trzyma. Także tutaj na to zwróćcie uwagę. No, być może to światło chciało właśnie tutaj paść, na ten problem. Z innej strony, kochani, mam wrażenie, że ktoś nie do końca czuje się bezpiecznie w jakiejś relacji. Ktoś nie może się tak jakby poczuć sobą, ktoś właśnie, albo właśnie nie czuje się bezpiecznie, nie czuję się sobą, nie mogę się spełniać, realizować, bo jestem uzależniony, uzależniona finansowo lub też z innych powodów, być może takich fizycznych czysto. Jestem uzależniony, uzależniona i trzymam się tego człowieka, trzymam się tej osoby troszkę na siłę, bo nie wierzę w to, że jestem w stanie sobie poradzić bez jakiejś osoby. Mówię tak ogólnie, kochani, bo nie wiem, po której stronie barykady jesteście, tak? Czy wy jesteście tą osobą uzależnioną, czy ktoś jest uzależniony od was, bliźniąt, ale tutaj to światło, te promyczki tego słońca chciały oświetlić właśnie ten problem. Także tutaj na to zwróćcie uwagę, drogie bliźnięta. Dobra. I praca, kochani, żeby już nie przedłużać, praca. No i właśnie, kochani, w pracy będziecie mieli co robić. W pracy może być troszkę trudności, może być takich troszkę obowiązków, które w pewnym momencie mogą się bliźniętom wydać nie do pokonania. Może się pojawić, kochani, wypalenie zawodowe, może się pojawić nadmiar tych obowiązków, zleceń. No, w grudzień, końcówka roku to jest nie dziwne, nie dziwne w takich sytuacjach. Może być troszkę ciężko temu wszystkiemu sprostać, tak? Takie też obciążenia finansowe mi się pewne pokazują. No też wiadomo, przy tych świętach, w tym okresie świątecznym to jest też nie dziwne, więc no takie bardzo ludzkie <laughs> podejście kart do tej sytuacji. I kochani, tutaj warto, żebyście tak troszkę właśnie odpierali ataki, tak? Odpierali ataki na przykład dodatkowych zleceń, dodatkowych nadgodzin, bo tak tutaj asertywnie powiedzieć nie, nie, nie biorę na barki, bo się nie wyrobię, bo to mnie mocno przeciąży, prawda? Troszeczkę uważajcie też na upadek takich sił fizycznych, czy tutaj właśnie przeciążeni pracą, czy tutaj się nie odezwą jakieś stawy, prawda, kości, kręgosłupy i inne karki, na to też kolana tutaj, nie wiem dlaczego pokazały mi się, więc uważajcie na to wszystko. Więc taki pracowity okres, w którym warto by było umieć, tak, odmówić niektóre zlecenia, tak, żeby tutaj za mocno się nie przeciążyć. Ale kochani, to też jest taka zapowiedź, że no, dla niektórych bliźniąt być może jakiś taki niespodziewany awans, co? I wiadomo, jak to z awansami bywa, wiążą się takie dodatkowe obowiązki, tak? Dodatkowe lub po prostu ktoś pracuje, żeby zdobyć ten awans, ewentualnie zdobyć jakąś premię. Także będzie tutaj co robić, będzie, ale uważajcie na siebie, uważajcie na siebie.
Także bliźnięta w ten sposób. Miesiąc się zapowiada ciekawie. Na szczęście miesiąc oczyszczenia i w tym wszystkim oczyszczenia ze złych, negatywnych energii, dosyć sporo pracy w tym miesiącu, ale te prace, te obowiązki, wszystko w Waszych rękach, bliźnięta, w tym miesiącu, że zależy od Was, jak wiele weźmiecie na siebie i jak wiele Wam się uda zrobić. Także nic na siłę, pamiętajcie, i nic przez siłę. Tak w tym miesiącu. Także w ten sposób. Dobra, kochani, dobra. Będzie się działo. Żeby już nie przedłużać, przechodzimy, moi drodzy, do tego przekazu osobistego. Instrukcja obsługi, zanim odsłonię tę energię. Kochani, mówię to wszystkim znakom, mówię również Wam. To jest talia kontrowersyjna, zawiera dosyć takie bulwersujące dla niektórych obrazki przedstawiające po prostu nagość, powiem w ten sposób, lub takie sceny z zabarwieniem erotycznym. Więc osoby wrażliwe niech zamkną oczy, ewentualnie się odwrócą, osoby niewrażliwe <laughs> proszę, zapraszam do oglądania. I kolejny punkt obsługi tego przekazu, kochani, to jest taki, że ja przekażę Wam to, co tutaj zechcą powiedzieć karty, ale taką interpretację pełną zostawię Wam, bo tak jak mówiłam, to jest przekaz osobisty, spersonalizowany, nikt oprócz bliźniąt tego rozumieć nie musi, tak? Także uwaga, odsłaniam, w razie tam jak się pojawi coś nieprzyzwoitego, to postaram się zasłonić. Dobra, lecimy. Leci. Oj, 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 oj. <laughs> Na ostro, co nie? Na ostro. Dobra, bliźnięta. Przekaz dla Was. Na ten miesiąc. Co bliźnięta powinny usłyszeć na ten bliźnięta? Bliźniaczki moje wspaniałe. Zapamiętajcie sobie jedno w tym miesiącu. To nie jest tak, że wasze marzenia, wasze pragnienia, wasze plany, czy nawet jeżeli ktoś to nazwie jakąkolwiek fantazją w czyimś mniemaniu, czy wasze te potrzeby, obojętnie jakie, podkreślam, to nie jest tak, że to wszystko jest nieosiągalne. Być może bliźnięta robicie odrobinkę za mało, tak? To przestańcie traktować swoje potrzeby, swoje marzenia, swoje plany, swoje pragnienia w sposób platoniczny. Bo to niczego nie tworzy, to niczego nie buduje, tak? To tylko frustruje. Marzenia, pragnienia i wasze, to, co chcecie osiągnąć, dopóki będzie w waszej głowie, to dopóty tam sobie będzie siedzieć. Tu jest czas na działanie. Tu jest, kochani, czas na działanie w tym miesiącu.
Czuję wstyd. Czuję wstyd, nie wstydźcie się wypowiadać na głos tego, czego pragniecie. Nie wstydźcie się działać, nie wstydźcie się robić nowych rzeczy, bo wstyd, przede wszystkim wstyd ogranicza. Lęk też taki troszkę strach. Trzeba postawić na siebie, bliźnięta, w tym miesiącu i Wam potrzeba trochę adrenaliny. Bliźnięta, potrzebujecie odrobiny adrenaliny, potrzebujecie uniesień. I też nie wnikamy, o jakie uniesienia tutaj chodzi. Wy wiecie najlepiej. Stan takiego właśnie zdrowego egoizmu, ale takiego egoizmu, w którym bliźnięta staną się takim bezpardonowym zdobywcą. Trochę bezczelnym, trochę takim, który nie patrzy na to, co my mówią i myślą inni. Idą po swoje i przestają mielić w głowie pomysły, projekcje, tylko zaczynają działać w sposób dosłownie egocentryczny, lekko bezczelny, ale celowy i skuteczny. Także taki dla Was przekaz, kochani. No. I z tym Was oczywiście zostawiam. To jest dla Was. To jest dla Was. To my tutaj inne znaki nie muszą tego rozumieć. Także bliźnięta moje piękne, wspaniałe. Przed Wami miesiąc oczyszczenia, budowania czegoś nowego, tak, żeby wkroczyć w nowy rok z czymś nowym, z czystą kartą. I niech tak się dzieje, niech tak się spełnia, ale nie bierzcie na siebie obowiązków czyichś, nie pozwólcie, żeby ktokolwiek wchodził Wam na głowę i będzie dobrze. Asertywność i granice w tym miesiącu grają ważną rolę dla Was. Także życzę Wam pięknego, wspaniałego, cudownego miesiąca, tego ostatniego, tego finiszu tego roku. Niech ten miesiąc będzie piękny, pełen pozytywnej energii, zdrowia przede wszystkim i Waszego zadowolenia. Tego Wam, kochani, życzę. I co? Widzimy się, słyszymy niebawem, a ja się żegnam grzecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!